Na złodzieju czapka gore, na panu Bodnarze czapka gore i podjął decyzję o odebraniu śledztwa poprzez zawieszenie pana prokuratora Ostrowskiego. Śledztwa, które dotyczy bezpośrednio pana Bodnara i jego przełożonego, czyli pana premiera Donalda Tuska. Jest to skandaliczna decyzja. Tak naprawdę można powiedzieć przyznanie się do winy głównych zainteresowanych wynikiem postępowania związanego z podejrzeniem popełnienia bardzo ciężkiego przestępstwa, jakim jest zamach na ustrój Rzeczpospolitej. Nie ulega najmniejszej wątpliwości, że koalicja 13 grudnia od momentu ukształtowania się tego rządu podejmowała liczne działania, które potwierdzał swoimi wypowiedziami Donald Tusk, które można powiedzieć stanowiły realizację jego zapowiedzi. To nie kto inny, ale Donald Tusk mówił bowiem, że nie będzie literalnie przestrzegał prawa. Mówił, że jego działania będą oceniane przez autorytety prawne jako złamanie obowiązującego w Polsce porządku prawnego, ale w imię demokracji walczącej musi tak postępować. Macie Państwo nagrane te wypowiedzi. To nie jest żart, to jest fakt. I te zapowiedzi premiera Donalda Tuska nie były tylko i wyłącznie pustymi słowami, sloganami, tak jak to jest w przypadku 100 konkretów, jakie obiecywał Polakom zrealizować w ciągu pierwszych 3 miesięcy rządów. W tym wypadku Donald Tusk był konsekwentny. Nie tylko mówił, ale też i działał zgodnie z swoimi zobowiązaniami, że nie będzie przestrzegał prawa, że będzie naruszał prawo w imię demokracji walczącej, jak to ujął. Pierwszym tego przykładem był zamach na media, czyli bezprawne, nielegalne z użyciem siły przejęcie mediów publicznych w Polsce, począwszy od telewizji, przez rozgłośnie radiowe, Polską Agencję Prasową. Nikt nie odmawia i nie odmawiał każdej władzy, która w sposób legalny wygra wybory, aby na zasadzie demokratycznego mandatu zmieniała rzeczywistość ustrojową w Polsce i przejmowała władztwo na przykład nad mediami. Tak Donald Tusk i większość, która dzisiaj rządzi w Polsce, mogła to robić, ale w ramach zmian porządku ustawowego, bo tak mówi konstytucja. Zdając sobie jednak sprawę z tego, że prezydent, który jest ważnym elementem ustrojowego porządku państwa i ma prawo ocenić propozycje przedkładane przez większość rządzącą uchwalone w Sejmie, nie podpisze takiej zmiany, Donald Tusk postanowił pójść na skróty, a tak naprawdę postanowił działać wbrew prawu, potraktować prawo łomem, łomem jakim było wynajęcie firm ochroniarskich, które przejęły nielegalnie, wbrew porządkowi ustawowemu, media publiczne, które wyłączyły nadawanie sygnału na pewien czas telewizyjnego i wyrzucanie dziennikarzy i władz legalnie działającej telewizji. Od tego to się zaczęło. Właśnie od złamania porządku konstytucyjnego, który ustrojowo określa, w jaki sposób władza, która demokratycznie pozyskała mandat wyborczy, ma prawo zmieniać rzeczywistość. Ma prawo zmieniać rzeczywistość ustrojową również mediów, ale też i organów ścigania i sądownictwa. Bo drugim krokiem łamania w Polsce i naruszania z użyciem przemocy porządku konstytucyjnego była zmiana na funkcji, nielegalna zmiana prokuratora krajowego. Otóż zgodnie z obowiązującą w Polsce nadal ustawą, aby zmienić prokuratora krajowego, należy uzyskać znowu podpis pana prezydenta. Donald Tusk, podobnie jak w przypadku ustawy medialnej, zdawał sobie sprawę, że nie ma szans na to, aby liczyć na podpis prezydenta i zgodę na zmianę prokuratora krajowego. W związku z tym znowu zamiast pracy parlamentarnej, ustawodawczej wybrał łom i postanowił wyrzucić z legalnego biura prokuratora krajowego i z pomocą ślusarza wymienić zamki, a następnie zablokować prokuratorowi krajowemu Dariuszowi Barskiemu możliwość wejścia do budynku Prokuratury Krajowej. I to się stało. To znowu było działanie z użyciem przemocy, pozbawienie możliwości wykonywania obowiązków przez legalnego prokuratora krajowego i przejęcie jego zadań przez osobę, która takich uprawnień nie posiada, co rzutuje zresztą na sytuację prawną tysięcy postępowań, które dzisiaj toczą się w Polsce, z trudnymi do wyobrażenia konsekwencjami w przyszłości, jakie będą losy tych postępowań, pozyskiwanych w ten sposób dowodów i wszelkie konsekwencje prawne związane z decyzjami personalnymi podejmowane bez udziału legalnego prokuratora krajowego w skali całej polskiej prokuratury, a co za tym idzie również decyzje procesowe podejmowane przez nielegalnie powoływanych prokuratorów regionalnych, apelacyjnych czy też rejonowych. Bo do ich legalnego powołania czy odwołania potrzebna jest zgoda i podpis legalnego prokuratora krajowego, o czym państwo wiecie, co nastąpić nie może w wyniku użycia zamiast procesu legislacyjnego, zamiast zmiany ustawy, zamiast zgody prezydenta albo przełamania jego weta w Sejmie, użyto łomu, a to musi mieć właśnie niestety fatalne konsekwencje dla ustroju polskiej prokuratury i polskiego wymiaru sprawiedliwości. Ale na tym się nie skończyło. To poszło dalej. Mianowicie pan minister Bodnar zdecydował się również zrobić w cudzysłowie porządki w polskim sądownictwie i wbrew ustawie odwoływać prezesów sądów powołanych na kadencję. I oczywiście mógł to zrobić albo poprzez zmianę znowu ustawy, ale do tego byłaby potrzebna zgoda prezydenta, na którą oczywiście znowu z przyczyn politycznych, o czym wszyscy doskonale wiecie, nie mógł liczyć, no albo poprzez uzyskanie zgody kolegium sądów, bo tak mówi ustawa o ustroju sądów powszechnych. Spójrzcie do tej ustawy. Aby odwołać legalnie prezesa urzędującego sądu, niezbędna jest zgoda ważnego organu w sądzie, jakim jest kolegium sądu. Tak mówi dzisiaj ustawa, nadal obowiązuje. W przypadku, możecie sprawdzić, choćby prezesa największego sądu apelacyjnego w Polsce, pana prezesa Schaba, kolegium sądu wypowiedziało się zapytane przez pana Bodnara, czy zgadza się. I odpowiedziało, nie zgadzamy się na odwołanie prezesa sądu apelacyjnego, pana prezesa Schaba. I co? Nic. Łom. Znowu łom. I znowu odwołanie wbrew ustawie, znowu ślusarz, znowu przejmowanie gabinetu użyciem przemocy, niedopuszczanie pana legalnego prezesa sądu apelacyjnego, pana prezesa Schaba do wykonywania jego obowiązków i powoływanie znowu w sposób bezprawny jego tak naprawdę nielegalnych następców. Choćby te trzy przykłady, które tutaj państwu przed chwilą podałem, czymże są, jeśli nie zmianą ustroju funkcjonowania, czy to mediów, czy to polskich organów wymiaru sprawiedliwości, wbrew prawu, ze złamaniem prawa, ostentacyjnym łamaniem prawa, z użyciem siły, przymusu państwowego, który doprowadza do tego, że dzisiaj mamy nie tyle ład konstytucyjny, ład ustrojowy, ale nie ład ustrojowy w obszarze czy to mediów, czy w obszarze sądownictwa. Ale nie zatrzymujmy się na tym, idźmy dalej. Otóż wiemy o tym, że od długiego czasu pan premier Donald Tusk nie drukuje poprzez swoje służby orzeczeń, wyroków Trybunału Konstytucyjnego. Chociaż konstytucja wyraźnie mówi, że wyroki Trybunału Konstytucyjnego są powszechnie obowiązujące, niepodważalne i obowiązują od momentu orzeczenia. Chociaż Trybunał Konstytucyjny, wypowiadając się na ten temat w 2016 roku, kiedy jego prezesem był pan profesor Rzepliński, człowiek jak wysokiego zaufania i autorytet w oczach Donalda Tuska, jasno wskazał, że wyroki Trybunału Konstytucyjnego obowiązują do momentu ich upublicznienia na rozprawie sądowej. Taką samą uchwałę podjęły izby Sądu Najwyższego pod przewodnictwem też szanowanej przez Donalda Tuska pani prezes profesor Gersdorf. I mimo to Donald Tusk nie publikuje tych orzeczeń i wyroków Trybunału Konstytucyjnego, starając się nadać im walor bez znaczenia dokumentów, które nie mają charakteru powszechnie obowiązującego, tak jak mówi polska konstytucja. Tak samo rzecz się ma z orzeczeniami Sądu Najwyższego. Wtedy, kiedy orzeczenia Sądu Najwyższego wydawane są nie po myśli tej władzy, pan premier Donald Tusk i pan minister Bodnar są w stanie wyjść na konferencję prasową, spotkać się z państwem i powiedzieć, że to nie są sędziowie i to nie są wyroki. Ale jednocześnie, jeżeli ci sami sędziowie, ci sami co do nazwiska i imienia, wydawali dzień wcześniej i dzień później wyroki, które nie są przeszkodą i problemem dla politycznych celów, jakie ta władza sobie stawia, to uznają te ich wyroki, uznają ich za sędziów. Sprawdźcie proszę. Otóż uchwała wydana przez trzech sędziów Sądu Najwyższego Izby Karnej, która rzekomo została wydana, jak twierdzi pan premier Donald Tusk i pan minister Bodnar, przez ludzi, którzy nie są sędziami i w związku z tym nie mieli prawa wydawać orzeczenia w imieniu Sądu Najwyższego. Ta uchwała, nieuznawana przez aktualną władzę, została następnie wprowadzona do obrotu prawnego przez tych samych sędziów, którzy potem wielokrotnie już wydawali wyroki na tych samych salach Sądu Najwyższego, wydawali orzeczenia na tych samych salach Sądu Najwyższego, które były uznawane przez pana ministra Bodnara i podległą prokuraturę, które są wprowadzane w życie, a więc które są traktowane jako wyroki Sądu Najwyższego i którzy to sędziowie są traktowani jako sędziowie Sądu Najwyższego. No w życiu powinna być jakaś elementarna logika i konsekwencja. Jeżeli Donald Tusk i pan minister Bodnar mówią, że to nie są sędziowie, to nie są wyroki, to nie są orzeczenia, wtedy, kiedy są nie po ich myśli, no to powinni być chyba konsekwentni. Chyba jest rzeczą naturalną, że nie da się w sposób rozumny, nawet dla człowieka, który nie zna kompletnie prawa, ale myśli w kategoriach logiki i wiąże przyczynę ze skutkiem, nie da się w sposób rozumny powiedzieć, że dana osoba jednego dnia nie jest sędzią, a następnego dnia, kiedy ta sama osoba wydaje wyrok czy orzeczenie w imieniu Sądu Najwyższego, jest sędzią i jest to wyrok wiążący. A tak właśnie się dzieje w przypadku uchwał podejmowanych nie po myśli rządu Donalda Tuska. Otóż nie są sędziami, nie są wyroki, nie są orzeczenia wtedy, kiedy dotyczy to ważnego dla nich interesu, a potem są sędziami, są orzeczenia i są ważne ich wyroki, gdy wydają je w kolejnych dniach i tygodniach i to dzieje się do dnia dzisiejszego. Czym to jest, jeśli nie zamachem na ustrojowe zasady funkcjonowania trzeciej władzy w Polsce? Najważniejszy sąd, Sąd Najwyższy, orzeczenia w Izby Karnej. Raz są ważne, innym razem nie są ważne. Przecież czegoś takiego nie było nawet za czasów Jaruzelskiego, aby określano, że jedne wyroki są ważne, inne nie są ważne. Takich rzeczy nie możemy znaleźć nawet w perspektywie bardzo dogłębnej analizy orzecznictwa w okresie twardej komuny. To, co dzieje się dziś.
Drodzy Państwo, nie ulega najmniejszej wątpliwości, że Donald Tusk przekroczył Rubikon. Donald Tusk zdecydował się realizować swoją władzę, mandat demokratyczny, który ma prawo, ale w sposób, który jest sprzeczny z polską konstytucją, używając do tego siły i przemocy państwa, a czasami firm ochroniarskich, po to, aby realizować cele polityczne, które są ważne dla niego osobiście, dla jego środowiska politycznego, łamiąc zapisy polskiej konstytucji, łamiąc zasady trójpodziału władzy. I idzie dalej w tych swoich działaniach, czego rezultatem jest też zawiadomienie złożone przez pana prezesa Trybunału Konstytucyjnego, pana Bogdana Święczkowskiego. Dlatego, że oto budżet państwa, który został przygotowany i uchwalony przez aktualną większość, zakłada wygaszenie organów, które przewiduje polska konstytucja. Otóż budżet państwa nie przewiduje pieniędzy na funkcjonowanie Trybunału Konstytucyjnego i Krajowej Rady Sądownictwa. A otwórzcie konstytucję. Przecież konstytucja aż w 9 przepisach, w 9 odrębnych paragrafach opisuje instytucję Trybunału Konstytucyjnego, jego funkcjonowanie, które nie będzie możliwe na skutek decyzji pana premiera Donalda Tuska i koalicji dzisiaj rządzącej, mającej większość w polskim parlamencie. Bo nie mogą funkcjonować w demokratycznym państwie instytucje, dla których nie ma finansowania w budżecie, które w ten sposób są pozbawiane możliwości realnego działania. Czy wobec tego polscy obywatele mogą skorzystać z gwarantowanych im przez konstytucję praw, które określa polski ustrój, zasady funkcjonowania tego ustroju, jeżeli aktualna władza wbrew obowiązkom wynikającym z ustaw i konstytucji wygasza faktyczne funkcjonowanie tych organów, takich jak Trybunał Konstytucyjny czy Krajowa Rada Sądownictwa? No chyba to jest pytanie retoryczne. W związku z tym mamy do czynienia z władzą, która w sposób bez precedensu w historii ostatnich kilkudziesięciu lat, kiedy uzyskaliśmy wolność jako Polska, która w sposób bez precedensu, jeśli chodzi o inne przykłady państw demokratycznych, narusza porządek konstytucyjny, łomem zamiast ustawą zmienia porządek prawny w Polsce i przejmuje władztwo tam, gdzie uważa to za zgodne ze swoim interesem politycznym. Jeszcze raz podkreślę, mandat demokratyczny upoważniał w pełni Donalda Tuska do tego, aby zająć i przejąć media publiczne, przejąć i zmienić ustrój prokuratury, zmieniać również funkcjonowanie sądów powszechnych, a nawet Sądu Najwyższego, czy Trybunału Konstytucyjnego w zakresie ustaw, które reguluje, nie zmieniając konstytucji. Ale musi to być robione na zasadach określonych w polskiej konstytucji, ustawy zasadniczej właśnie, czyli na drodze legislacyjnej, która kończy się podpisem prezydenta, czyli kontrolą prezydenta nad aktem stanowionym przez polski parlament. Donald Tusk postanowił jednak iść na skróty. Postanowił omijać prezydenta, wiedząc, że w realiach politycznych, których dzisiaj funkcjonuje, nie może uzyskać jego zgody i łomem łamie zasady ustrojowe polskiego państwa, używając tego siły i przemocy państwowej. Otóż takie działanie i takie zachowanie jest niczym innym jak opisem czynu wskazanego w artykule 127 Polskiego Kodeksu Karnego. Kto przemocą zmienia ustrój Rzeczpospolitej? Ciąg dalszy możecie Państwo zacytować z tegoż przepisu. Dlatego pan prezes Trybunału Konstytucyjnego jako szef organu, którego zadaniem jest strzec polskiej konstytucji, zdecydował się złożyć zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa. I zdecydował się złożyć na ręce prokuratora, zastępcy prokuratora generalnego, który ma szczególnie mocną pozycję w strukturze prokuratury i mógł pozwolić sobie na rzetelne i niezależne prowadzenie tego śledztwa. Dzień dzisiejszy pokazał, że na złodzieju czapka gore. Dzień dzisiejszy pokazał, że strach ma wielkie oczy. Strach oczywiście pana premiera Tuska i pana ministra Bodnara, bo mimo że ten ping-pong na początek miał ośmieszać sprawę, a niektóre media w ślad za wskazaniami wytycznymi dziś rządzących starało się czynić to z wielkim zaangażowaniem, pasją, okazało się, że sprawa nie jest taka śmieszna. Okazało się, że sprawa jest na tyle poważna, że trzeba natychmiast skręcać tą sprawę i wulgarnie odebrać ją prokuratorowi Ostrowskiemu, aby przypadkiem nie była dokumentowana cała ta działalność przestępcza, którą rejestrować procesowo rozpoczął pan prokurator Ostrowski. Ale mam złą wiadomość dla tej władzy. Zegar tyka. To jest kwestia tylko czasu. Jak mówił kiedyś wybitny przedstawiciel świata polityki, nie z Polski, naprzód cię ignorują. Tak było z zawiadomieniem pana prokuratora Święczkowskiego, to było charakterystyczne, przeglądałem media, większość mediów, nie wszystkie. Kiedy pan prezes Trybunału Konstytucyjnego zapowiedział złożenie zawiadomienia o przestępstwie artykułu 127 Kodeksu Karnego, była cisza w większości mediów. Nie było informacji. Potem po ping-pongu pana premiera był śmiech i zabawa. Jakie to śmieszne i zabawne. A teraz rozpoczął się proces zwalczania tych, którzy dokumentują prawdę i chcą dochodzić odpowiedzialności poprzez właśnie odebranie śledztwa panu prokuratorowi Ostrowskiemu i jeszcze podjęcie zupełnie nielegalnie zlecenie prowadzenia śledztwa przeciwko panu prokuratorowi Ostrowskiemu. Ale finałem tego będzie przegrana tych, którzy podnieśli rękę na interesy Rzeczpospolitej, na ustrój Rzeczpospolitej i poprzez przemoc i siłę myślą, że mogą na stałe przemeblować rzeczywistość naszego kraju i że zakończy się to po ich myśli, czyli gwarancją bezkarności. Otóż tak nie będzie. Tak nie będzie.
To jest kwestia czasu, kiedy dojdzie do zmiany w układzie polskiej sceny politycznej, a sądzę, że bliższego czasu, to jest już moje osobiste zdanie, niż dalszego, jak się wydaje tym, którzy dzisiaj rządzą w Polsce. I mogę Państwa zapewnić, że to śledztwo będzie miało ciąg dalszy. Mimo że teraz w sposób zupełnie absurdalny, księżycowymi argumentami jest kwestionowane, kontestowane, jest odbierane panu prokuratorowi Ostrowskiemu, ono będzie miało swoje kontynuację. I określone osoby, które dopuściły się przestępstw opisanych w artykule 127 Kodeksu Karnego, przyjdzie czas, że usłyszą zarzuty i poniosą odpowiedzialność za ciężkie przestępstwo, jakiego się dopuściły.